Dzień dobry, mieszkańcy Mielca. Znajdujemy się na skrzyżowaniu ulicy Ceranowskiej z ulicą Padykuły. Przy murze wybudowanym z cegieł, który ma chronić mieszkańców od hałasu z ulicy Padykuły. Wszakże nie są to mury Jerycha, ale jeżeli w dalszym ciągu opieszałość pani naczelnik Moniki Skowrońskiej-Ziomek w tej sprawie będzie przebiegała jak do tej pory, to być może mury przy ulicy Padykuły podzielą losy murów Jerycha. Szanowni Państwo, 2 lata temu pisałem pierwsze pisma w tej sprawie. Rok temu powieliłem ponownie pismo w tej sprawie, aby przeprowadzić analizę oględziny tego muru i zaplanować modernizację tego muru. Na dzień dzisiejszy nie zostało zrobione przez 2 lata nic. W poniedziałek ponownie złożę w Urzędzie Miasta pismo w tej sprawie i miejmy nadzieję, że idąc za maksymą do 3 razy sztuka, w końcu zostaną podjęte działania, które uratują te mury przed zniszczeniem. Szanowni mieszkańcy, pozwoliłem sobie dzisiaj kilka kawałków tego muru włożyć do reklamówki i w poniedziałek wraz z pismem złożę je w urzędzie, aby jako taki symbol przypominały pani naczelnik, że trzeba szybko ten temat podjąć i stosowne działania, żeby ten mur ocalić. Szanowni mieszkańcy, pozdrawiam, Jarosław Szczerba.